Yo, cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i w dzisiejszym odcinku pooglądamy sobie statystyki z 2020 roku na YouTubie. Oczywiście, jeżeli taki odcinek Ci się spodoba, zostaw tutaj łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem oraz napis w komentarzu, do której minuty dotrwałeś w tym odcinku. Nie przedłużając, zapraszam do oglądania. Dobra, a więc jesteśmy już na przeglądarce, jesteśmy na YouTubeku. Wchodzimy sobie w YouTube Studio, w statystyki, zobaczymy. Aktualnie mamy 2179 subskrypcji. Ostatnie 28 dni przyszło 112 subskrypcji, to no wracają zasięgi, które kiedyś były. Więc, ale to nas nie interesuje. My wchodzimy sobie w statystyki, i w rok 2020, tak. W 2020 mamy prawie 60 tysięcy wyświetleń. No prawie 60 tysięcy, dokładnie 59 600, 3,5 tysiąca godzin oglądania, watch time'u, plus 882 subskrypcje. Możemy zauważyć, że tutaj przyszło, który to jest? To jest 21 czerwca, przyszło najwięcej subskrypcji jednego dnia. Tutaj najwięcej godzin oglądania było w... Kurczę, teraz to bądź mądry i to namierz. Dobra, było 12 września, aż 56 godzin jednego dnia. Nie no, to jest rekord. Najwięcej no to było ostatnio 826 wyświetleń, a rekordzik jest w tym roku 856. Moi drodzy, bijemy ten rekordzik. Bijemy ten rekordzik, próbujemy pobić. Musimy jednego dnia zrobić 1000 wyświetleń kiedyś. Musimy po prostu. Więc oglądajcie odcinki do końca, wysyłajcie znajomym, polecajcie. I dobra. Na przeglądaniu tych subskrypcji, wyświetleń i czasu oglądania skończyliśmy. Zobaczmy tutaj w ogóle najpopularniejsze twoje live w tym okresie. Tak, live, tu zapowiedź tego odcinka z kamerą i tym podobne. Dobra, czas oglądania to tutaj raczej nie interes, nic tu nie ma. I dobra, zasięgi. Wchodzimy w zasięgi. 404 900 tysięcy wyświetleń miniatur. Ja cię... To jest masakra. Powiem tak. Takiej liczby nigdy nie widziałem na oczy. Nawet nie patrzyłem tych statystyk ostatnio z 2020 roku. Nie miałem pojęcia, że aż tyle było wyświetlonych miniatur. To jest całkiem sporo. Przynajmniej jak na mój kanał. Ostatnio zaczęły właśnie się wyświetlać miniatury przez to, że pokazałem kamerkę i pokazałem twarz i tym podobne. Dobra, więc tak, współczynnik kliknięć 8,8%, no to jest taki, no tak średnio bym powiedział, tak średnio najeżdżam. Wyświetlenia.
Czekajcie, wyświetlenia. A, to są te wyświetlenia, no, to są wyświetlenia te właśnie z tego. Powtarzają się czasami niektóre rzeczy. I tak, typ źródeł wizyt. No to funkcje przeglądania, strony kanału, wyszukiwanie YouTube, powiadomienia. I tutaj są takie tabelki i tym podobne. Tutaj jest tabelka, jak wyświetlenia przekłada się na czas oglądania. No to tutaj jest taka otóż tabeleczki tutaj są różne. Źródła wizyt zewnętrznych. Najwięcej no to z Discorda oczywiście, bo tutaj najwięcej wrzucam. Z Facebooka w ogóle 3,2%. Nie wiem jak z Facebooka. Kurczę. Ktoś musiał wysłać linka wtedy, więc bardzo fajnie. Dziękuję tej osobie. Źródła wizyt z playlist. No to tutaj no nie wiem, o co z tym chodzi. Źródła wizyty wyszukiwarki YouTube. Champion TV, Top Model, Brawl Stars, Supercell, Brawl Stars. No Champion TV no to aż 18,9% i to 20% tego, ja pierdzielę. To naprawdę sporo jest. Źródła wizyt z popularnych filmów. Zrobimy Top Model z widzami, to jest mój odcinek. Top Model z widzami to jest mój. Nie wiem, kogo to jest odcinek te o 120 zł PSC, nie wiem. To jest kolejny mój odcinek i tutaj to chyba też jest mój odcinek, jak się nie mylę. No czyli po odcinkach moich praktycznie. Większość przychodzi tutaj. Zaangażowanie, teraz przechodzimy do zaangażowania. Tutaj czas oglądania jest i średni czas oglądania 3 minuty 30 sekund, więc nie jest zły. Wejdźmy w to. I tutaj było najwięcej 15 minut i to było 29 stycznia 2020 roku. Nie wiem w ogóle, co wtedy było, ale widzę, że całkiem fajny czas oglądania był. Nie mam pojęcia, co wtedy było. Jestem aż ciekawy, ale tutaj niestety wszystko zostało usunięte. To był jakiś live na pewno. I tak, tutaj zacząłem w ogóle w tym okresie wrzucać filmy, więc no. Kluczowe momenty utrzymania, no to tutaj, no to pierwszy kluczowy, no to jest filmik z kamerką oczywiście, 55, 58% i 44% z tego prezentu od Supercella, gdzie dostawaliśmy skina do Broczka. Najpopularniejsze filmy, no to jest oczywiście czas w czasie oglądania w godzinach i to jest oczywiście Top Model, Top Model, Top Model, ostatni stream i Top Model. No, <laughs> kozackie godziny, kozackie, dla mnie super. Filmy według liczby kliknięć ekranów końcowych. Ktoś klika w filmy w ekranie końcowym? Kurczę, bo powiem tak, nawet to nie wiedziałem, że ktoś klika w te filmy. Ja zawsze to dodaję na końcu filmów, <laughs> więc nie wiedziałem, że ktoś to klika. Dobra, ale najczęściej no to zrobił stop model, top model, top model. Zadymiarz, że jesteś tam. Nie wiem, co to w ogóle za film jest. Prawdopodobnie opening. Wielki turniej youtuberów, podsumowanie. A, to ten nyt turniej youtuberów. Nie wiem, czy to jest ten, gdzie porobiłem pandę, czy ten jeszcze wcześniej, gdzie jeszcze pandy nie było. No to jestem ciekawy. Oczywiście panda pozdrawiamy.
Najpopularniejsze playlisty, czyli stream oczywiście, bo tutaj no to jest prywatna moja playlista i na tej playliście się znajdują muzyczki na streama właśnie, jeżeli jeszcze nie wiecie. Najpopularniejszy typ elementów na ekranie końcowym, dopasowanie do widza, spoko, warto wiedzieć. I tutaj najpopularniejsze karty, tutaj Don't Starve, gry Wilsonem, nie wiem, co to za film. On był prawdopodobnie kiedyś, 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 kiedy jeszcze nagrywałem Don't Starve'a. Dobra, przechodzimy do jednej z najważniejszych, czyli odbiorców. I moi drodzy, teraz się okaże, ile osób, ile procent z was nie subskrybuje mojego kanału. Tutaj oczywiście te statystyki się nie wyświetlają, ponieważ one maksymalnie 90 dni, a to jest oczywiście cały rok. I 90 dni one się tylko wyświetlają, więc wiecie. I tak, nie subskrybuje mnie aż 35 osób, 35,4% z was. Więc moi drodzy, kto jeszcze nie zostawił subika na tym kanale, zachęcam serdecznie, lecimy po 10 tysięcy do końca roku. Mam taką nadzieję, że to się uda wbić. Jeżeli nie, to śpiewam jakąś cringe'ową piosenkę na koniec 2021 roku. No, będzie ciekawie. Więc tak, lecimy dalej. Inne filmy, które oglądają twoi widzowie. No to oczywiście Damian, VCR, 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 VCR. Czemu VCR? Rozumiem Damiana. VCR, VCR, VCR. Znaczy ja do VCR-a nic nie mam, rozumiem. Dobra, lecimy dalej. Mój VCR MNM. Co to jest? Damian, VCR, VCR. VCR, Brawl Stars Story, VCR, Panda, Luxol. No, Luxol, spoko. <laughs> Nie spodziewałem się go tutaj, ale dobra. Wiek i płeć. Kobiety oglądają, 4,2% kobiet mnie ogląda. Pozdrawiamy pani, które mnie oglądają. Chyba jedną, no znam jedną panią, która mnie tutaj ogląda, ale rzadko wpada, czyli Juliet. Pozdrawiamy serdecznie. I oczywiście reszta to mężczyźni. Wszyscy mają, nikt w ogóle na YouTubie, rzadko kto zaznacza poniżej 13 roku życia, poniżej 18 roku życia i dlatego tutaj 0% głównie, no to plus 18 mnie tutaj oglądają. Oczywiście główne regiony, że co? 53,6% Polski? No bez przesady, no. Nie wiem, jakie kraje jeszcze mnie oglądają, bo tutaj jest 0%, prawdopodobnie nie mają określonego kraju. Języki napisów, brak napisu, no tak, bo nie ma napisu. I pewnie interesujecie się, ile Champion w 2020 roku zarobił. Zarobił aż 0 zł. Tak, 0 zł z filmu zarabiam. Tak, jeżeli chcecie wiedzieć, ile brakuje nam godzin, no to brakuje nam, no około 1000, czekajcie, 2000, 2700, czekajcie, tak dobrze mówię?
Nie, 2826 godzin watch time'u, więc możecie obejrzeć ten odcineczek do końca, jeżeli jeszcze nie oglądacie. I moi drodzy, tak, w tym odcinku to będzie na tyle. Takie podsumowanko krótkie, nie wiem czy krótkie, nie wiem ile to trwa w ogóle, bo mam OBS-a schowanego pod przeglądarką. Więc moi drodzy, jeżeli taki film wam się podobał, zostawcie tutaj oczywiście łapeczkę w górę, subika, dzwoneczkiem, napiszcie komentarz. Ja wam oczywiście przypnę serduszko, jeżeli napiszecie komentarz, a ja się z wami dzisiaj żegnam. Na razie i cześć, do zobaczenia. Hejo!